Na panelu Marvel Studios podczas D dwadzieścia trzy Expo otrzymaliśmy wiele nowych informacji dotyczących nadchodzących filmów i seriali Marvel Cinematic Universe. Dla wielu był to rozczarowujący panel, ponieważ nie otrzymaliśmy żadnej zapowiedzi nowych filmów i seriali. Wszystkie sloty fazy szóstej, które były wolne po San Diego Comic Conie, nadal pozostają puste. Jednak podczas ponadgodzinnej prezentacji Kevina Feige'ego otrzymaliśmy mnóstwo informacji na temat większości produkcji fazy piątej. W tym materiale zrobimy sobie szybki recap i szybkie podsumowanie najważniejszych informacji, bo musimy pamiętać, że większość materiału filmowego, która została pokazana na panelu, nie trafi w najbliższym czasie do internetu, więc musimy polegać na szczątkach informacji przekazanych przez Feige'ego, aktorów, a także portale branżowe, które podsumowały dla nas wszystko to, co wydarzyło się w Anaheim. Część łączonego panelu Lucasfilm Marvela i twentieth Century Fox poświęcona M C U rozpoczęła się od wprowadzenia na scenę Ryana Cooglera oraz obsady Wakanda Forever. Zgromadzeni na panelu otrzymali nowy zwiastun drugiej części Czarnej Pantery, w którym wyraźnie podkreślona została sytuacja w Wakandzie, która staje się bardzo skomplikowana po śmierci króla T'Challi, a cały świat próbuje jeszcze mocniej zdestabilizować Wakandę i pozyskać dla siebie złoża wibranium. To właśnie wokół tego bardzo politycznego problemu będzie toczyć się akcja Wakanda Forever, ale oczywiście w filmie zobaczymy pojedynki pomiędzy Namorem M'Baku czy Dora Milaje z najemnikami, którzy przedostają się do Wakandy, aby ukraść coś dla siebie. Ważne jest również to, że Ryan Coogler jest jednym z producentów wykonawczych serialu Ironheart, a jak wiemy, postać Riri Williams w M C U pojawi się po raz pierwszy w Wakanda Forever. Dopiero później pojawi się w solowym serialu, gdzie mierzyć będzie się z The Hoodem, czyli Parkerem Robbinsem, granym przez Antoniego Ramosa. Podczas panelu widzowie otrzymali krótki klip, w którym widzimy zarówno Riri Williams, jak i Antoniego Ramosa. Widzimy również Aldena Ehrenreicha, który na początku serialu będzie przyjacielem Riri, a całość opisywana jest jako pojedynek maszyny i magii. Następnie na scenę wyszła obsada Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Widzowie otrzymali po raz kolejny nowy materiał, ale ten ekskluzywny wgląd w świat Quantumanii nie różni się mocno od tego, co zostało zaprezentowane na San Diego Comic Conie.
Wiemy wyraźnie, że akcja dziać będzie się przede wszystkim w wymiarze kwantowym, gdzie zostanie wciągnięta cała rodzina Lang Pym, a główną osią filmu będzie próba ratunku Cassie Lang, która została uwięziona w więzieniu kwantowym przez Kanga Zdobywcę. W tym materiale pojawia się więcej scen z Billem Murrayem, choć jego postać w tym filmie nadal nie ma imienia, a także informacja o tym, że Scott Lang będzie musiał zrealizować heist na życzenie Kanga Zdobywcy. Tylko w ten sposób będzie w stanie uwolnić Cassie. Wiemy również, że Quantumania będzie bezpośrednio powiązana z filmem Avengers The Kang Dynasty. Pierwszym z dwóch zwiastunów, które zostały opublikowane oficjalnie w sieci, a miały swoją premierę podczas panelu na D dwadzieścia trzy Expo, jest zwiastun speciala halloweenowego Werewolf by Night. I muszę przyznać, że wygląda on naprawdę znakomicie. Reżyser tego filmu, czyli Michael Giacchino, mówi, że jego inspiracją były głównie horrory lat trzydziestych oraz czterdziestych. Widzimy to wyraźnie w tym zwiastunie, bo całość stworzona została w czerni i bieli. Mamy mocny horrorowy klimat, mamy odcinanie rąk, mamy debiut w M C U Man-Thinga, ale Kevin Feige podkreśla, że będzie to komedia z elementami horroru. Premiera Werewolf by Night będzie miała miejsce już siódmego października na Disney plus. Muszę przyznać, że bardzo czekam na ten special po zobaczeniu tego zwiastuna. Zaraz po części poświęconej Wilkołakowi na scenie pojawił się Don Cheadle, czyli Rhodey. Mówiono podczas jego wystąpienia zarówno o Secret Invasion, jak i Armor Wars. My otrzymaliśmy pierwszy wgląd w to, jak wyglądać będzie klimat sekretnej inwazji, bo zaraz po prezentacji zwiastuna na panelu pojawił się on w sieci. Widzimy wyraźnie ten klimat szpiegowski, bardzo w stylu seriali brytyjskich. Wiemy, że na ziemię powróci Nick Fury z brodą, a jego kontuzja dotycząca oka została delikatnie zretkonowana przez wydarzenia z Kapitan Marvel i prawdopodobnie Fury nie będzie potrzebował przepaski, a w zwiastunie widzimy zarówno Olivię Colman, jak i Emilię Clarke. Całość ma wyraźnie cięższy klimat i w tym serialu pojawi się właśnie Don Cheadle. Mamy również informację, że Secret Invasion będzie bezpośrednio połączone z Armor Wars. Co prawda w przypadku wojen maszynowych, wojen zbrojeniowych nie otrzymaliśmy żadnego oficjalnego materiału, oprócz zaktualizowanego loga, ze względu na to, że zdjęcia do tego serialu, który będzie miał sześć odcinków, rozpoczną się w przyszłym roku. Zaraz po tym na scenie pojawili się aktorzy serialu Loki, aby powiedzieć nam co nieco o drugim sezonie. Sophia Di Martino, Tom Hiddleston, Owen Wow Wilson i nowy członek, czyli Ke Huy Quan, aktor znany z Wszystko Wszędzie Naraz, wcieli się w postać pracownika T V A.
Wiemy z opisu materiału pokazanego na panelu, że Loki będzie próbował przekonać Mobiusa i B piętnaście do tego, że Kang jest ogromnym zagrożeniem, a opis materiału mówi o tym, że pod muralem poświęconym Timekeeperom znajduje się złoty portret wariantu Kanga zdobywcy, który stoi za tym wszystkim i kontroluje T V A. Podczas tego panelu dość sporo miejsca poświęcono projektom, w których pojawi się Kingpin i Daredevil. Na początku otrzymaliśmy informację, że zdjęcia do serialu Echo o Mai Lopez dobiegły już końca. Zobaczymy w nim Kingpina, który będzie nosił opaskę na oku, co może być pokłosiem finałowej sceny w serialu Hawkeye. Niestety Matt Murdock, wbrew wcześniejszym informacjom, nie pojawi się w serialu Echo, ale serial pokaże nam historię Mai Lopez, będzie w nim bardzo dużo kultury rdzennych Amerykanów, a jednocześnie dowiemy się, skąd Maya Lopez wzięła swój pseudonim, czyli Echo. Po tej części na scenie pojawił się Charlie Cox i Vincent D'Onofrio, aby porozmawiać o serialu Daredevil Born Again, serialu, który będzie miał aż osiemnaście odcinków i który będzie czymś w rodzaju requela. Będzie to soft reboot historii i jak powiedział sam Cox, nie będzie to czwarty sezon Daredevila, a zupełnie nowe otwarcie. Co też może sugerować przeniesienie Daredevila z uniwersum Defenders do M C U. Otrzymaliśmy również informację, że Daredevil i Matt Murdock pojawią się wyłącznie w jednym odcinku She-Hulk, prawdopodobnie w odcinku numer pięć. Sporo natomiast dowiedzieliśmy się o czwartej części przygód Kapitana Ameryki, Captain America New World Order, czyli po polsku bardzo możliwe, że Kapitan Ameryka Nowy Porządek. Na scenie oprócz Antoniego Mackiego pojawiła się cała masa innych aktorów. Do obsady dołączyli Tim Nelson Blake, który po czternastu latach wraca do roli lidera, którego możecie kojarzyć oczywiście z filmu The Incredible Hulk, i to on będzie prawdopodobnie głównym przeciwnikiem nowego Kapitana Ameryki. Na scenie pojawił się również nowy Falcon, czyli Joaquin Torres, który grany będzie przez Danny'ego Ramireza. W tym filmie do roli Isaiaha Bradley'a powróci Carl Lumbly, a do obsady dołączyła również Shira Haas, która wcieli się w postać pierwszej w M C U izraelskiej superbohaterki o pseudonimie Sabra. Film został opisany jako paranoid thriller, więc może wydarzyć się w nim naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Następny w kolejce był film Thunderbolts. Tutaj otrzymaliśmy koncept art całej drużyny Thunderbolts i oficjalnie potwierdzono nam, kto należeć będzie do tej ekipy. Oprócz Valentiny Allegri de Fontaine zobaczymy Avę Star, czyli Ghost, Aleksieja Alanowicza Szostakowa, czyli Red Guardiana, Jelenę Belową, czyli nową Czarną Wdowę, Bucky'ego Barnesa, czy też Zimowego Żołnierza, U S Agenta Johna Walkera, a także Taskmastera Anthony Dreykov. I tutaj muszę powiedzieć jedno. Dość dziwacznie wygląda ten skład Thunderbolts bez na przykład Barona Zemo, a także Abomination. Jednocześnie wydaje mi się, że ten skład mówi nam, jaki klimat przyjmie ten film, ze względu na to, że umiejętności większości tej obsady są bardzo podobne. Jedynie Ghost wyróżnia się swoimi mocami na tle reszty, a pozostała część to siła i umiejętność dobrej walki wręcz. Czyżby ten film miał przyjąć format również thrillera szpiegowskiego? Bardzo możliwe. Być może okaże się, że będzie również bezpośrednio powiązany z Secret Invasion i Armor Wars. Na końcu prezentacji poświęconej nadchodzącym produkcjom Marvel Studios na scenie pojawiła się obsada The Marvels, czyli Brie Larson, Iman Vellani oraz Teyonah Parris. A obok nich pojawiła się Nia DaCosta, czyli reżyserka tego filmu. Oczywiście podczas tej części panelu widzowie otrzymali ekskluzywny klip, całkowicie premierowy materiał, którego nie widziały nawet aktorki i możemy dowiedzieć się z niego, że fabuła zjednoczy Carol Danvers, Kamala Khan oraz Monikę Rambeau, które będą musiały rozwiązać zagadkę związaną z ich mocami. Zagadkę, która powoduje, że cały czas zmieniają ze sobą miejsca. Brie Larson powiedziała również, że cieszy się, że Carol Danvers otrzyma w końcu swoją drużynę. To wszystkie informacje, jakie otrzymaliśmy podczas panelu na D dwadzieścia trzy Expo, części poświęconej Marvel Studios. Czy jesteście rozczarowani tym, że nie otrzymaliśmy zapowiedzi żadnego nowego filmu i serialu? Czy jesteście zadowoleni z rodzaju informacji, jakie zostały nam przekazane przez Kevina Feige'ego i aktorów zapowiedzianych produkcji? Dajcie znać w komentarzach, a także napiszcie, co chcecie zobaczyć w szóstej fazie M C U i dlaczego ma być to film o X-Menach. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć!